A to mój dzień w stajni. Najpierw idę umyć Tutusię, bo jest brudna. Chodźcie, idziemy umyć Tutusię. Zaraz się ubierzemy w odpowiedni strój i pójdziemy pojeździć. Jeszcze Tutusię teraz nakarmimy. Myjemy pięknie. Jeszcze możemy jej porobić coś z kopytami i ją uczesać, ale najpierw ją uczeszemy chyba jednak. Nie mogę wziąć szczotki. No to niech już będzie wyczyścić kopyta. Nie, ja chcę szczotkę wyczyścić konia. Tu dużo właśnie ludzi jeździ na tej stajni. No dobra. Teraz pójdę po jedzenie. Tu śpi sobie Oli i śpi Mango. Pola idzie ze mną. Teraz nakarmić Tutusię. Weźmiemy jedno sianko. Już jest nakarmiona. A teraz musimy iść się przebrać. To ja tam wchodzę, a wy poczekajcie. Już jestem gotowa. Teraz trzeba jeszcze jej założyć tam, jak to się nazywało? <laughs> Zapomniałam trochę. A to w drugą stronę mamy boksik. To takie siodło, no. Siodło. A tutaj mamy... Niech to siodło założymy. Poczekajcie. Okej. Już to zrobiłam. Teraz ją wyprowadzimy na dwór i tam dopiero zaczniemy jeździć. Oczywiście mam jeszcze inne konie. Ale no dobra. Ja zaraz do was wrócę, bo o, Karmelka jest znowu... Tutusia, nie Karmelka, jest znowu głodna. Przez ten czas zrobiła się noc, ale spokojnie, nie lubię jeździć zawsze. Nawet jak jest deszcz. To na razie sobie pochodzimy. Chodź, Polcia. Chodź, Pola. No. I Pola nie chciała nam iść, ale już idzie, kochana.
No, to gdzie dziś pojedziemy, Tutusia? No gdzie? A może pójdziemy poćwiczyć skoki? Fajny pomysł, co nie? Podoba ci się? Mam nadzieję, że tak. No to biegnij, biegnij. Uuu, nie aż tak szybko. No dobra. Zatrzymałaś. Uuu. Ale szybko biegasz. Tutusia! Widzę, że dzisiaj jednak chyba nie chcesz ćwiczyć skoków. No dobrze, to nie poćwiczymy skoków. Chodź, Polcia. Chodź, chodź, Polcia. Co może na wyprawę się przyjedziemy? No biegnij, biegnij, biegnij sobie. Na spokojnie. Na spokojnie, nie ma się czego bać. Super wyprawa będzie. Super. Chodź, chodź Pola, chodź Polciu, Polciu, Polciu. A, jesteś, dobra, nie zauważyłam cię. Jakaś kopalnia. No, gdzie my pojechaliśmy? Tylko nie biegnij zbyt szybko. O, widzę, że ktoś tu jest chyba. Mhm. Już stamtąd wyjechaliśmy. To była naprawdę super przygoda. Nie mogę się doczekać takiej drugiej, ale może teraz pojedziemy na inną wyprawę. Taką, no, fajniejszą. No, gazuj, gazuj, daj gazu. No, szybka. Chyba cię na maksimum wytrenowałam. A to może jeszcze po mleko pójdę? Nie wiem. No dobra, dobra.